Alleluja. Dzisiaj rozdział 8, wersety 1-8. Widzimy, że Kościół doświadcza prześladowań. Nękanie, więzienie, procesy i śmierć. Ginie pierwszy Szczepan, męczennik. I popatrzmy, te prześladowania zamiast powstrzymać, rozwijają Kościół. Wreszcie uczniowie dzięki prześladowaniom w pewnym sensie idą aż po krańce ziemi, tak jak polecił im to uczynić Jezus. Widzieliśmy, że w Jerozolimie są dwie wspólnoty równoległe, heleniści i Żydzi. Wspólnoty, które były języka greckiego, byśmy powiedzieli, a aramejskiego. Prześladowania dotyczą tej grupy helenistycznej, w której był także Szczepan, Żydzi języka greckiego. Oni są głównie prześladowani. Ci pochodzenia aramejskiego, żydowskiego, Piotr i inni pozostają w Jerozolimie. Tekst dzisiejszy zaczyna się od stwierdzenia, że prześladowanie jest wielkie, a kończy się określeniem, że jest wielka radość. Tak, bo rodzi się Kościół, rodzą się nowi uczniowie. Prześladowanie powoduje wzrost wiary i powoduje rzeczywiście, że Kościół nie tylko w liczbę, ale w moc wzrasta. I po raz trzeci jest wymieniany Szaweł. Szaweł chce zniszczyć Kościół. Jest jakaś agresja, wchodzi do wspólnot, wchodzi do domów. Ten, który chce niszczyć Kościół, zaraz zobaczymy, jak założy wiele kościołów, wiele wspólnot. Dokona się spektakularna, ważna przemiana, oświecenie, nawrócenie Szawła, Pawła. Filip, jeden z tych, którzy uciekli z Jerozolimy, idzie do Samarii, głosi. Działa cuda i znaki, egzorcyzmy, uzdrowienia, słowo i moc. Tak jak święty Łukasz wielokrotnie pokazywał to w Ewangelii świętego Łukasza, mówiąc o działaniu Jezusa. Słowo z mocą, które przemienia i prowadzi do nowego życia, uwalnia człowieka z grzechu i ze śmierci. Dlatego radość, bo radość to owoc Ducha Świętego. To doświadczenie, że rzeczywiście w nowym życiu człowiek nawrócony, który żyje zmartwychwstaniem, doświadcza mocy, jest napełniony Duchem Świętym, jest człowiekiem radosnym. Mimo przeciwności, mimo prześladowań, Kościół doświadcza radości, bo doświadcza mocy zmartwychwstałego Pana. Amen.